Witajcie w nowym odcinku podcastu. Dzisiaj opowiem o Danielu Martyniuku, chłopaku, który budzi w Polsce wielkie emocje, niekoniecznie pozytywne. Syn króla disco polo Zenka Martyniuka. Od lat znajduje się w centrum zainteresowania mediów i to nie zawsze z powodów, z których mógłby być dumny. Jaka jest prawdziwa twarz Daniela? Zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco i do wysłuchania dzisiejszego podcastu. Daniel Martyniuk urodził się 1 sierpnia 1989 roku w Białymstoku. Był pierwszym i jedynym dzieckiem znanego króla disco polo Zenka Martyniuka oraz jego żony Danusi. Najpierw ukończył czwarte liceum ogólnokształcące w Białymstoku, a następnie Uniwersytet Morski w Gdyni i zdobył uprawnienia nawigatora. Zenon mówił tak w wywiadzie dla Super Expressu. Świetnie mówi po angielsku, a dzięki swojej pracy w zawodzie żeglarza zwiedził już kawał świata. Pływał na katamaranie oraz na jachtach przewożących kontenery, m.in. na trasie z Antwerpii do Liverpoolu oraz do Filadelfii. Życie prywatne Daniela budzi wiele kontrowersji. Najpierw poślubił młodziutką Ewelinę. Ślub był huczny, para doczekała się córki Laury. Niestety ich małżeństwo nie przetrwało i para postanowiła się rozwieść. Rozwód był bardzo nagłośniony medialnie. Chodziło także o wysokość alimentów na córkę i ogólnie kwestie związane z opieką nad dzieckiem. Danuta Martyniuk w jednym z wywiadów dla Faktu mówiła: Ja chciałam z synem jechać miesiąc temu, to wymyśliła, że nie można, bo żniwa. Danusia w emocjach zaczęła także wygrażać swojej byłej synowej, że nie będzie finansować jej i nowego faceta. Bo jak można było zauważyć, Daniel nie miał pracy, więc alimenty w jego imieniu płacili rodzice, czyli Zenek i Danuta. Daniel postanowił kolejny raz wziąć ślub i w październiku 2023 roku na Bali poślubił Faustynę. Danuta i Zenek nie byli zachwyceni tym faktem. Faustyna jednak spodziewała się dziecka i tym sposobem na świat przyszedł syn Florian, czyli drugie dziecko Daniela. Ostatnie plotki donoszą, że parze się nie układało. Daniel wyjechał do Hiszpanii, gdzie mieszkał i pracował w branży budowlanej. Natomiast Faustyna została na miejscu z dzieckiem. Daniel jest bardzo aktywny na swoich profilach społecznościowych. Często wrzuca filmiki, na których są chaotyczne treści i bardzo kontrowersyjne wpisy. Oskarża swoich bliskich, często coś dodaje, a potem od razu usuwa. Wiele odbiorców w komentarzach pisze, że jego zachowanie jest bardzo dziwne. Osądzają go o branie środków odurzających, a nawet schizofrenię.
W 2024 roku podczas nocy sylwestrowej w Zakopanem Daniel Martyniuk został wyprowadzony z hotelu w kajdankach przez policję. Nadużycie alkoholu wywołało w nim agresję, źle traktował żonę, zaczepiał gości, obsługę, a także uderzał w hotelowe pianino. Po całym incydencie jego żona Faustyna wydała oświadczenie, w którym zaprzeczyła, aby doszło do awantury. Kilka dni temu syn piosenkarza DiscoPolo awanturował się na pokładzie samolotu lecącego z Malagi do Warszawy. Z powodu upojenia alkoholem załoga nie chciała sprzedać mu więcej trunków. Daniel zaczął się kłócić, obrażać stewardesy i innych członków załogi. Mówić, że go na to stać. Kapitan z powodów bezpieczeństwa postanowił wylądować awaryjnie w Nicei, gdzie policja wyprowadziła go z samolotu. Pasażerowie zaczęli bić brawo, gdy młody Martyniuk opuścił maszynę. Daniel będzie musiał pokryć wszystkie koszty, jakie zostały poniesione przez linię. Źródła mówią, że Daniel tuż po opuszczeniu samolotu od razu udał się do lotniskowego baru. Dlaczego nie został zatrzymany? Czy ratuje go to, że ma znanego ojca i pieniądze? Po powrocie do Polski odbyły się chrzciny małego Floriana. Organizacją całej uroczystości zajęła się Faustyna, a Daniel, będąc jeszcze w Hiszpanii, twierdził, że nie będzie na nich obecny. Jednak pojawił się, a na samą uroczystość zawiozła go Danuta. Zenka nie było na tej ważnej rodzinnej imprezie. Dlaczego? Jedne źródła mówią, że miał wtedy koncert w Kanadzie, natomiast inne głoszą, że ma już dosyć wybryków swojego syna. Gdzie leży prawda? Jak można wytłumaczyć zachowanie Daniela Martyniuka? Postawmy się w roli ludzi bawiących się na Sylwestrze w 2024 roku w Zakopanem. Czekali na tą zabawę cały rok, przygotowywali się do niej. Wydali naprawdę dużo pieniędzy za pobyt w tym hotelu. A co otrzymali? Awanturę młodego człowieka, który wszystkim psuje zabawę i odpoczynek przez swoje widzimisię. Goście hotelowi byli tak naprawdę jego ofiarami, podobnie jak pasażerowie lecący samolotem. Dlaczego o tym się nie mówi? Przez jego zachowanie ich podróż się przedłużyła. A co jeśli ktoś z nich spieszył się na ważną operację albo egzamin? Kto zapłaci za ich straty moralne i zmianę planów? Dlaczego tyle ludzi musiało ucierpieć przez jedną osobę, która nie potrafi poradzić sobie sama ze sobą? W wielu wywiadach Daniel twierdzi, że jest manipulowany. Na jego profilu pojawiło się kilkanaście wpisów, gdzie mówi o tym, że jest ofiarą manipulacji i ma na to dowody. Grozi, że jeśli je ujawni, to kilka osób pójdzie do więzienia. Opublikował także zdjęcie obrączki z podpisem „Zniszczyć i zapomnieć natychmiast za to wszystko”. A co jeśli jego zachowanie jest wołaniem o pomoc? Co jeśli to jego jedyny sposób?
Daniel oznajmił, że chce usunąć swojego Facebooka i Instagram, a telefon sprzedać. Od swojego kolegi usłyszał dziwną historię na swój temat. Pewnego wieczoru oznajmił mi, że ciocia Joanna, siostra mojej mamy, kontaktowała się z nim przed naszym pierwszym spotkaniem. To, co mu powiedziała, jest straszne. Oznajmiła mu, że mam szereg chorób psychicznych i najlepiej, żeby do mnie nie przyjeżdżał. Skąd moja ciocia miała do niego kontakt? Pewnie od mojej żony Faustyny, która z Joanną wymyśla sobie, jak zniszczyć spotkanie Danielowi z kolegą, obwieścił Daniel. Kiedy zapytałem Joanny, czemu zrobiła coś takiego, to powiedziała, że nic nie wie. Potem, że wie, a nie chciała, żebym pił czy coś tam, dodał. W innej wypowiedzi oznajmił, ale nie wiem, czy to zaszczyt być ofiarą ludzi z pieniędzmi. W tym momencie dziękuję im za pseudopomoc. Nie potrzebuję, ani nigdy nie potrzebowałem, ale za to wy niedługo będziecie potrzebować pomocy prawników. Helsinki i Haga będą obserwować tą sprawę. Nie złamiecie więcej praw człowieka, pisał. Jak wytłumaczyć zachowanie Daniela? Czy ma to związek z życiem od dzieciństwa w cieniu sławy ojca? Za każdą medialną burzą kryje się człowiek i niewypowiedziane historia. Jaka jest prawda o Danielu? Czy nie udźwignął sławy ojca? W jednym z wywiadów Zenek mówił o tym, że Daniel jest dorosły i nie może zmusić go do leczenia w ośrodku uzależnień. Żalił się, że żona Daniela, Faustyna, ma o to do niego pretensje, ale sama też nie skłoniła swojego męża do zmiany. Czy gdyby takich skandalicznych sytuacji dopuścił się zwykły Kowalski, to nie przebywałby przypadkiem teraz w więzieniu? Jak daleko będzie sięgać tolerancja? Czy gdyby Daniel nie miał wpływowych rodziców i stałego dostępu do gotówki, jego życie wyglądałoby tak samo? Czy wtedy pozwoliłby sobie na takie zachowania? W psychologii istnieje pojęcie współuzależnienia. To sytuacja, w której bliscy osoby z problemem zamiast stawiać granice, nieświadomie podtrzymują jej destrukcyjne zachowanie. Ten mechanizm często występuje w rodzinach, gdzie pojawia się wstyd, zależność emocjonalna i potrzeba kontrolowania sytuacji. Współuzależnienie nie jest złą wolą, to raczej dramatyczna próba ratowania kogoś, kto nie chce być ratowany. Gdy z miłości i strachu przed utratą bliskiej osoby akceptujemy zachowania, które powinniśmy zatrzymać, może dojść do tragedii. Tak było w przypadku Sylwii Peretti. W wywiadach chwaliła się tym, że jej syn szybko jeździ i sama kupowała mu drogie auta. Niestety pewnego dnia jej syn przez swoją szybką jazdę spowodował wypadek i zginął na miejscu wraz z trzema kolegami, którzy z nim jechali. W jednym z wywiadów Danuta Martyniuk mówiła, że zachowanie Daniela może być spowodowane beztroskim dzieciństwem, że jest po prostu rozpieszczony.
Na Daniela wylała się fala hejtu, mówi o nim cały internet. W tej sytuacji nie należy hejtować, ale jak długo można znosić zachowania dorosłego człowieka, które utrudniają życie innym? To dramat wielu rodzin. Chcemy chronić, a nieświadomie pozwalamy na autodestrukcję. Tymczasem prawdziwa miłość to czasem umieć powiedzieć nie, postawić granice. Nie po to, by karać, ale po to, by ocalić. Czy zachowanie Daniela to błaganie o pomoc? A wy jak myślicie, Daniel się zmieni? Relacje rodzinne się poprawią? Czy rodzice i żona powinni mu pomóc stanąć na nogi? Bo może o to chodzi w tej całej sytuacji, o zainteresowanie i przede wszystkim pomoc człowiekowi, który się zagubił. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.